Morgan był jak pił.
No niżej!
Rysiek, odsłoń!
Mordowle stulecia!
Mordowlew kurwa na trzy sekundy.
Zakładu, z obozu.
Wasili! Wasili!
Wasil, Wasil, kurwa, weź tą grabę.
Wasili, ale wódka zajebista, naprawdę.
Tak, tak, tak.
Udokumentować, rozumiem.
Wasili, z kadru.
Czapaje! Kurwa.
Oczywiście nie dostaniesz zapojki.
Ej!
Ej, Wasili, ale Wasili!
Ej! Bo się obrażę!
Wasili!
Przepraszam.
Ale wódka zajebista, Wchodzi kurwa jak...
Cześć, widać zapojkę.
Jak woda. O, fotograf! Niespełnione marzenia.
Spermę w ustach!
Kto?
Chyba będę zaczął ten kręcić na weselach. Wezmę sobie aparat. Prawie że.
Nie mamy takich dawek.
Nie wiem.
Końskich.
Czego?
Pawulonu. Na zwierza.
Zwierzak.
Aha!
Pawulon to dobrze klepie.
Ewka!
Rozluźnia.
Właśnie, słuchajcie!
Kobietą mi
Ewka! Ewka się nic nie odzywa w ogóle. Nic!
Nie, już od tego
Nic a nic! Ewtek!
Ja nie lubię!
Ewtek, dawaj!
O nie lubię, nie lubię.
Ewtek!
Ale to proszę nie nagrywać, bo ja nie piję wódki.
Ty ją
Lama, lama z K G W!
Ustaw się do kadru.
O Jezu, jak się skrzywił!
Brawo!
Ewtek, powiedz, co tak cicho siedzisz?
Dzielna kobieta.
Eftek nie załamuj.